W poszukiwaniu sposobu na oderwanie od Legionowa etykietki sypialni stolicy miejscy urzędnicy postanowili wyrobić mu markę. Rozpoczęte w ubiegłym roku działania oficjalnie dobiegły końca w poniedziałek. Wtedy to po raz pierwszy zaprezentowano, jak miasto zamierza stworzyć własny znak firmowy. Natchnieniem dla wynajętej w tym celu agencji Metamorfozis były przede wszystkim sport i turystyczny potencjał pobliskiego zalewu.
Siłą rzeczy, szukając to, co było wyzwaniem największym, takiego elementu, który będzie jednoczył ludzi, wydało nam się, że jakby oczywistym elementem jest aktywność prozdrowotna. Jakby nie ma nic lepszego niż właśnie działalność na poły sportowa, na poły rekreacyjna. Nic bardziej nie jednoczy ludzi i nie sprawia, że pewna pozytywna rywalizacja zaczyna nakręcać pewien naturalny styl życia.
Zdaniem wrocławskich marketingowców same zachęty do tego nie wystarczą. Dlatego w opracowanej strategii proponują stworzenie sieci lokalnych miejsc aktywności prozdrowotnej i wspierającego ją portalu internetowego. Ich zdaniem nie od rzeczy byłaby też budowa centrum aktywnego i zdrowego stylu życia. Sęk w tym, że to kosztuje. Nawet biorąc pod uwagę fakt, że zaprezentowana strategia ma być realizowana przez ponad 5 lat, zdaniem urzędników zalążek markowej bazy Legionowo zresztą posiada.
Myślę, że spory krok już został zrobiony. Powstały nowe obiekty sportowe. Tutaj, jak wiemy, założeniem jest, że będzie to aktywny styl życia. W związku z tym mamy tutaj i arenę, mamy modernizowany właśnie stadion miejski, mamy boisko, czy za chwilę będziemy mieli przy każdej szkole. W związku z tym mamy place zabaw, tereny rekreacyjne na osiedlach.
Nawet jeśli prozdrowotne zaplecze na początek jest wystarczające, w kwestii zmiany wizerunku miasta najwięcej zależy od jego mieszkańców. Slogan pozycjonujący miejską markę nieprzypadkowo brzmi „Legionowo porusza”.
Musicie najpierw wdrożyć tą strategię, zacząć jakby organizować się wokół tego aktywnego stylu życia, aby ludzie was jakby w regionie poznali z tego, że tacy jesteście, a dopiero potem wtórnie niemalże będzie to elementem promocji miasta.
Niezależnie od celów komercyjnych ma ona także wzmocnić więzy społeczne i poczucie lokalnej tożsamości. Czekających miasto wyzwań jest zatem sporo. Na szczęście czasu na to, by im sprostać, również.
Na zakończenie tej strategii są określone jasne cele, które trzeba osiągnąć. Na podstawie tych celów, tak, będziemy mogli ocenić, czy te 5 lat udało się to wdrożyć i czy odnieśliśmy pod tym względem sukces, czy coś wręcz przeciwnego.
Oby prawdziwa okazała się ta pierwsza opcja, bo gra toczy się o wysoką stawkę.
Tak naprawdę mówimy o strategii marki, strategii promocji. To, co zrobiliśmy w gruncie rzeczy, jest czymś znacznie większym niż strategia promocji, bo Tak naprawdę uzupełniamy pewien pomysł w ogóle na miasto, nie tylko w aspekcie jego wizerunku, ale w aspekcie jego w ogóle rozwoju.
Usługi agencji Metamorfozis kosztowały miejski budżet około 50 tysięcy złotych. Wypada tylko mieć nadzieję, że produkt, który w zamian otrzymało Legionowo, okaże się wart tej ceny. Krótko mówiąc, markowy.